Ciemniej już nie będzie. Mam tylko 9% baterii, więc nie wiem, ile się nagra. No, chyba raczej nie za wiele. Tak wygląda Kraina Grzybów nocą. Tam jest ten sklepik. Muszę przyspieszyć kroku. I zaczynają się czeluści. Niebieskie światło pada na jednego tego purchla. I strasznie to wygląda, ale kamera raczej tego nie wyłapie, więc dobrze, że nagrałem to wieczorem. Tu są te grzyby. Tu są te halucyny. A tak myślę, że kamera tego nie wyłapuje w aparacie. Ale tak już wracam. Więc wejdę na tą górkę ze zjeżdżalnią. Musicie sobie wyobrazić, że tu jest ten kwiat. Zjeżdżalnia. Tam świeci to światło z przejścia. Tu jest ten grzyb. No, może kierowca ciężarówki trochę oświeci. To będzie widać. Zjadę ostatni raz po ciemku. Idę spać. Bo trzeba wstać. Przebieram nogami. Siedzę jeszcze. Jodę. Au, zaryłem łbem. I tak klasycznie kończę na wodzie.